Życie ogólnie polega na niebyciu frajerem. Ale uwaga, podkreślam słowo niebyciu, bo jeśli nie potrafimy dokładnie określić, czym coś jest, możemy chociaż ustalić, czym nie jest. No i to jest właśnie paradoksalnie taka prawda życiowa, która daje więcej niż te tysiące poradników. Staram się stosować od jakiegoś czasu taką cudowną, prostą zasadę. Szarlatanów życiowych, a szczególnie tych tiktokowych, których rozpoznaję po tym, że serwują wyłącznie pozytywne rady typu dziesięć kroków do bogactwa, pięć sekretów idealnej sylwetki, jak robić masę w pięciu kroków, krokach. Wykorzystują twoją łatwowierność i nadmierną ufność właśnie w takie proste etykiety, które początkowo w sumie wydają się fajne oczywiście, ale po, po jakimś czasie wylatują z głowy. Tymczasem prawdziwi profesjonaliści, ci, którzy rzeczywiście doradzają na podstawie praktyki i doświadczenia, posługują się formułami negatywnymi. Ludzie zdobywają majątek, bo potrafią uchronić się przed bankructwem, wiedzą, czego nie robić. Zauważcie, że religie składają się głównie z zakazów. Nauka życia to nauka tego, czego powinniśmy unikać. Idźmy dalej, żebyście nie pomyśleli, że to jest jakiś mój wymysł. Ja to opieram na tak zwanej teologii apofatycznej. Jest ona oparta o przekonanie, że nie można poznać i opisać Boga. Zamiast tego wylicza, czym Bóg nie jest. Jest to taka metoda eliminacji w najczystszej formie. To samo dotyczy wiedzy i życia. Największym i najtrwalszym wkładem w naukę oraz życie jest usuwanie z niej tego, co naszym zdaniem jest błędne. Tę koncepcję dostrzegłem w rozumowaniu i książkach Nassima Taleba. Określa on ją jako via negativa. Taka anegdota w sumie teraz powiem. Papież pyta Michała Anioła o jego sekret geniuszu, konkretnie jak udało mu się wyrzeźbić posąg Dawida, uznawany za dzieło nad dziełami. W odpowiedzi słyszy, to proste, usunąłem wszystko, co nie było Dawidem. No i właśnie tak to wygląda. Dlatego moja główna zasada, którą propaguję, jest prosta. Wiemy dużo więcej o tym, co nie działa, niż o tym, co działa. W kategoriach naszego życia, świata, a także wręcz, a przede wszystkim polityki. Oznacza to, że wiedza negatywna jest bardziej odporna na błędy niż wiedza pozytywna. Trzeba się uczyć, jak odrzucać, a nie jak zdobywać. Mądrość nie polega na gromadzeniu wiedzy, lecz na odrzucaniu głupoty, no i zgiełku. Wiedza rośnie przede wszystkim przez odejmowanie, nie przez dodawanie. To, co dziś uznajemy za prawdę, jutro może okazać się fałszem. Natomiast to, co dziś uznajemy jako nieprawdę, nie zmieni się łatwo w prawdę. Zauważcie, tak wygląda nasze życie. Mówiąc inaczej, eliminowanie błędów prowadzi nas do gromadzenia potwierdzeń. Zauważcie, jak, jak bardzo widać tą koncepcję w świecie fitnessu i ogólnego zdrowia. Ludzie często w pogoni za progresem oraz lepszym zdrowiem, kiedy wszystko naprawdę idzie bardzo dobrze, chcą dodawać, ulepszać. A efekt? Często, a wręcz prawie zawsze odwrotny. Czy to z dodawaniem ćwiczeń, suplementów, leków, no i oczywiście środków. Jak to ujął Olivier, Oliver Wendell? Gdyby wszystkie leki świata wrzucić do morza, ludzkość wyszłaby na tym lepiej, no ale ryby gorzej. Udowodniono w sumie, że usunięcie z diety produktów, które nie istniały w środowisku naszych przodków, uwaga, wpływa korzystnie na stan zdrowia wielu ludzi. Chodzi między innymi no, no, o cukry, no i inne węglowodany w nienaturalnej postaci, no, produkty pszeniczne, szczególnie dla osób chorujących na celiakię, ale prawie wszyscy ludzie są w jakimś stos- stopniu nieprzystosowani do, do tego nowego elementu ludzkiej diety. Zauważcie, mleko i, i inne produkty z mleka krowiego też są nieprzystosowane między innymi dla osób niepochodzących z Europy Północnej, które oczywiście nie wytworzyły tolerancji na laktozę. Oczywiście trzeba odrzucić napoje gazowane i uwaga, wino, ale tu dla osób pochodzenia azjatyckiego, które nie mają wielu doświadczeń z tymi napojami. Zauważcie, jak to idzie wszystko w, w takiej jakby przekazywaniu genetycznym. No w skrócie, jeśli chcecie mieć zdrową dietę i zdrowie, jedzcie to, co nasi przodkowie. Proste. Zauważcie, że możliwość zażycia leków przeciwbólowych sprawia, że ludzie nie szukają przyczyny bólu głowy metodą prób i błędów. A, a, a mogą po prostu, bo, bo może to być zły sen, słabe nawodnienie, jakieś stresory. W większości naszych zdrowotnych problemów właśnie nie trzeba szukać rozwiązania daleko. Na początek trzeba właśnie odrzucić leki, a może zrezygnować z tych leków, które przepisał no, po prostu lekarz. No tak jest, to jest prowokacyjne, no ale czy nie jest prawdziwe? Ja czasami mam wrażenie, że no teraz poruszmy temat e, współczesnej polityki, że przypomina mi lekarza, który zamiast zrozumieć chorobę, daje y, coraz więcej tabletek, jedna na ból głowy, druga na skutki pierwszej, trzecia, żeby pomóc zasnąć po dwóch poprzednich. No a pacjent? Pacjent coraz słabszy, coraz bardziej uzależniony od recepty. Wierzę, że świat y, psuje się nie wtedy, gdy ludzie nic nie robią, ale wtedy, gdy robią za dużo i nie ponoszą za to konsekwencji. Popatrzcie na nasze życie publiczne.
Politycy prześcigają się w obietnicach. Dorzucimy wam tu, podniesiemy wam tam, wyrównamy, dopłacimy, pomożemy. A ty siedzisz w tym wszystkim jak w takiej gęstej mgle przepisów, programów i nowych nazw, jak na przykład Zielony Ład. Ale czy zauważyliście, że nikt nie mówi, zdejmiemy z was trochę ciężaru? Nikt nie obiecuje, szczególnie dla przedsiębiorców, i wiem coś o tym, zostawimy was w spokoju. Ja nazwałbym to taką słabością państwa przez nadmiar interwencji. Każdy nowy program, każda nowa dopłata, każda regulacja to kolejna warstwa takiego szkła na konstrukcji, które już tak naprawdę ledwo stoi. Wygląda solidnie, dopóki nie przyjdzie pierwszy wstrząs. Inflacja, wojna, kryzys energetyczny, nagle wszystko pęka. No z kolei ta via negativa, o której mówiłem, to zupełnie inna filozofia. To podejście, w którym mądrość nie polega na tym, żeby coś dodawać, ale żeby usuwać to, co szkodzi. Nie, nie ma co naprawiać świata przez dopłaty, trzeba usunąć biurokrację, nie budować jakichś nowych rządów, zamykać te, które nic nie robią, nie wprowadzać zakazów, po prostu przestać nagradzać głupotę. To jest tak jak z ludzkim ciałem. Jeśli chcesz być zdrowy, nie potrzebujesz tysiąca suplementów. Potrzebujesz przestać truć się śmieciowym, śmieciowym jedzeniem. Państwo działa dokładnie tak samo. I tutaj podam za przykład, ktoś się interesuje polityką, prezydenta Argentyny, u którego zauważyłem koncepcję, o której mówię w tym odcinku, a mianowicie tą via negativa. No, co zdaje mi się, że jestem <laughs> nieliczną osobą, która to zauważyła, bo, no, bo kto czyta poza mną jakieś tematy specjalizujące się w filozofii nauki i filozofii społeczno-politycznej. Wracając, to Javier Milei, bo tak nazywa się aktualny prezydent Argentyny, ludzie uważają go za radykalnego, a tak naprawdę jest on z wykształcenia ekonomistą. I zacznę od początku, od swojego zaprzysiężenia, potem pod koniec dwa tysiące trzeciego roku Milei dążył do właśnie rozmontowania budowanego od dziesięcioleci państwa opiekuńczego. Prezydent zlikwidował szereg ministerstw i agencji rządowych, obciął dopłaty i zapomogi socjalne oraz zabiega o prywatyzację państwowych spółek. Wiadomo, że te jego radykalne zmiany niosą za sobą duże zmiany, na początku też na gorsze, ale w późniejszym czasie, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem, idzie jak należy. Na pierwszą krytykę też długo nie trzeba było czekać, bo nowy prezydent objął urząd w grudniu dwa tysiące trzeciego roku, gdy tam inflacja w Argentynie wynosiła około dwieście procent w ujęciu rocznym, no w kwietniu to już było prawie trzysta procent.
No oczywiście na nowy rząd spadła tam fala krytyki, ale coraz więcej wskazuje na to, że polityka gospodarcza Milei zaczyna działać. Skutki było widać już niemal od pierwszych tych miesięcy. Od stycznia zaczęło notować nadwyżkę budżetową, co było zjawiskiem niewidzianym w Argentynie od kilkunastu lat. Jeśli zaś chodzi o tą inflację, o której mówiłem, to ta początkowo oczywiście rosła, ale w ujęciu rocznym, gdy spojrzymy na zmiany cen miesiąca do miesiąca, ujawnia nam się zupełnie inna sytuacja. Spadek ubóstwa e, też wiąże się z tym powrotem do realnych wynagrodzeń w Argentynie. No i właśnie dzięki spadającej inflacji od kwietnia tego dwa tysiące czwartego roku zarobki Argentyńczyków są no, coraz większe, nie tylko tak nominalnie, ale także po uwzględnieniu tych zmian cen. Więc może przyszłość, którą naprawdę potrzebujemy, to, to nie może polegać tylko na pomocy. Może potrzebujemy tylko więcej odwagi, żeby, żeby usunąć to, co szkodzi. Tak to może wyglądać. No a wy co uważacie, co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym podejściu. I ogólnie, czy ta via negativa, ta koncepcja odrzucania bardziej ma sens w waszym życiu? Jakie zbędne rzeczy moglibyście usunąć już dzisiaj? Co wam przeszkadza właśnie, przeszkadza w osiągnięciu tego, czego naprawdę chcecie. No i oczywiście, jeśli ten odcinek otworzył wam oczy, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Jeśli chcecie więcej takich prowokacyjnych spojrzeń na rzeczywistość, udostępnijcie znajomym, którzy wciąż wie-, wiedzą i myślą, że więcej znaczy lepiej. Ja wam życzę e, brania z tego e, jak najwięcej, e, praktykowania w życiu. Do następnego. Jakub Głażewski, Forma dwa cztery H. Pozdro.